Na początku grudnia redakcja Infomarketu miała przyjemność spotkać się z przedstawicielami marki Electrolux. Spotkanie odbyło się w sali konferencyjnej Studia Bank w Warszawie. Przywitała nas agencja PR-owa Multi Communication, od lat współpracująca z firmą Electrolux. Tematem przewodnim konferencji były najnowsze pralki UltraCare Eco i suszarki z linii Delicate Care. Konferencjerem spotkania był Szymon Kusarek. Zaprosił on gości do obejrzenia prezentacji Jarosława Dybowskiego, eksperta marki Electrolux. Przytoczył on najczęstsze problemy użytkowników podczas prania i suszenia. Powiedział również, jak tym problemom zaradzić. Zaproponował gościom, aby dokładniej przyjrzeli się najnowszym modelom UltraCare Eco oraz Delicate Care. Goście z zaciekawieniem słuchali anegdot Jarosława Dybowskiego, zwłaszcza gość specjalny Mariusz Przybylski, polski projektant mody. To właśnie rozmowa z projektantem była najbardziej wyczekiwanym punktem spotkania. Mariusz Przybylski opowiedział o swojej najnowszej kolekcji, a także o tkaninach, których użył do jej stworzenia. Wyjawił również tajniki ich pielęgnacji. Część oficjalną zwieńczono poczęstunkiem dla gości. W międzyczasie Jarosław Dybowski opowiadał o korzyściach płynących z zakupu urządzeń, a zaproszeni goście mieli niepowtarzalną okazję sfotografować się z projektantem Mariuszem Przybylskim.